Witamy tu z Bystrzycy od Głuchowej. Organizatorem tego roku jest również gmina Bystrzyca. Trzeci raz tutaj jesteśmy. Woda jest idealna, bo ma coś około zera. No i zobaczymy, jak się to uda. Są takie super schody drewniane do wody. No to według mnie będzie dzisiaj gorąco, bo są dzisiaj walentynki, to się trochę ogrzejemy tą fajnie chłodną wodą z Głuchule. Ponownie zapraszamy w następnym roku.
Přátelé, vítáme vás tady k Bystrzycy. Witōmy was w Bystrzycy a sōm my radzi, że was prziszło tela. Wy, coście sōm tu, tak by my byli radzi, gdybyście prziszli pōmōc zjeść. Dzisio niy ma kapuśnica, ale je dzisio super grochula.
I dzisiaj byłem po pierwszy raz się kąpać w dwustopniowej wodzie. No, jak człowiek zaczyna z tym procesem, to musi przekonać troszeczkę takie te wrażenia tej zimy, ale jak się już troszeczkę dłuższą dobę to stosuje, to powiedzmy po tym wyjściu z tej wody są te przeczucia dobre, to znaczy taka euforia i człowiek ma dobre, dobre poczucie z tego.